Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, któż jak Bóg. Chrystus zmartwychwstał. Alleluja. Z Panem Jezusem przygotowujemy się na przyjście Ducha Świętego. Dzisiaj szósty z darów, przedostatni, który nosi nazwę daru pobożności. Co to za dar? Przecież ja i tak jestem pobożny. Ten dar ma związek z modlitwą. Zauważcie, że istnieje coś takiego jak pacierz i modlitwa. Pacierz to takie meldunki, które wysyłamy z ziemi do nieba, z naszego serca do serca Pana Jezusa, do serca Boga Ojca, do Ducha Świętego. Natomiast modlitwa jest czymś więcej, jest spotkaniem, jest tęsknotą, jest pragnieniem, jest stałym obcowaniem z Bogiem żywym. I do tego uzdalnia nas Duch Święty, bo o dar pobożności trzeba prosić, o dar modlitwy trzeba prosić. Modlitwa jest łaską, w pierwszej kolejności łaską. Oczywiście jest nasz wysiłek, on jest niezbędny, ale to Duch Święty daje nam pragnienie. Zauważcie, ile razy jest to w psalmach. Boże mój Boże, szukam Ciebie, pragnie Ciebie moja dusza. Ona tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Tego pragnienia sami nie stworzymy, tej tęsknoty. Ona jest nam wlana przez Ducha Świętego. I ten Duch Boży może nas w tym momencie rozmadlać. Czytamy u świętego Pawła, że Duch Święty przyczynia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. Duch Święty modli się w nas tak, jak chce. Nieraz można obudzić się w nocy i podpisać pod słowami z Nowego Testamentu: ja śpię, a serce moje czuwa. Czyli może być taki dar modlitwy kontemplacyjnej, kontemplacji wlanej. Ducha Świętego warto prosić przed modlitwą, w czasie modlitwy, po modlitwie. Mówić do Ducha Świętego: módl się ze mną, módl się we mnie, módl się w nas. I stąd rozumiemy, czym jest dar modlitwy w językach, glosolalia. Bo nieraz człowiek ma taką objętość duszy, że nie jest w stanie wyrazić tego słowami.
I potrzebuje innych słów i gestów. I to czyni w nas Duch Święty. A zatem wołajmy do Ducha Świętego, błagajmy Go o dar pobożności. Duchu Święty, Ty we mnie mieszkasz, ożyw słodkie pragnienie Boga w moim wnętrzu. Przeniknij mnie, rozmódl mnie, ożyw dar pobożności, dar gorliwej, ufnej, dziecięcej modlitwy. Amen. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Któż jak Bóg? Do zobaczenia w kolejnym, już ostatnim odcinku.